Cała refleksologia jest bardzo takim bezpiecznym aspektem przygotowywania pacjentki do porodu, do tego ostatecznego momentu, który najbardziej paraliżuje strach, do który ma największą ilość wyobrażeń, która stwarza też iluzję opowieści po prostu różnych koleżanek do koleżanek, mam, które po prostu biorą w tym udział. I tak naprawdę wytwarza się jakaś taka wielka bańka po prostu wielkich niewiadomych, która jest przy porodzie i na straży tego stoi położna, która właśnie ma to przeprowadzić, żeby to było wszystko okej. I zdaję sobie sprawę, że jest bardzo trudno czasami, kiedy mama jest w wielkim lęku, po prostu przeprowadzić kobietę w taki sposób, żeby to było okej i dla mamy, i dla położnej. Natomiast wiedza właśnie o kanałach energetycznych, o tym, z czego to wynika, że pacjent na przykład blokuje swoją energię akurat z pęcherza moczowego, który po prostu odpowiada właśnie za to, żeby ta energia całego porodu mogła się wytworzyć, musi być poruszona przez jeszcze trzy inne tak naprawdę meridiany. To jest meridian pęcherzyka żółciowego, śledziony oraz płuc. I to są meridiany, które biorą udział właśnie w tym, aby pacjentka, która ma wydać na świat dziecko, mogła spokojnie się po prostu zrelaksować i mogła spokojnie wytworzyć przepustowość kanału rodnego, żeby dziecko mogło we współpracy z mamą razem pięknie popłynąć do porodu. I to jest takie zadziwiające, bo czym się ma na przykład pęcherzyk żółciowy, tak, kanał energetyczny pęcherzyka żółciowego, czy kanał energetyczny śledziony, czy też płuc. I trochę to brzmi jak taka czarna magia albo jakieś wielkie niezrozumienie. Natomiast rzeczywiście jest tak, że w wieku płodowym te wszystkie meridiany zaczynają pięknie wypracowywać swoje możliwości. I tak w pierwszym miesiącu ciąży wypracowuje się meridian wątroby, który odpowiada w efekcie finalnym za magazynowanie krwi. I to trzeba bardzo jasno powiedzieć, że każdy z tych kanałów energetycznych nadaje taką energię tworzenia, która po prostu jest nam potrzebna do tego, żeby ciało mogło żyć w homeostazie, ponieważ równowaga energetyczna będzie wytwarzała duży potencjał do całej akcji porodowej i do tego, żeby rzeczywiście pacjentka też była mocno ukorzeniona w sobie i nadawała tempa po prostu całej dynamice porodu. I kanał energetyczny jest takim kanałem, który wytworzony właśnie w okresie kolejnych, następnych miesięcy i mamy w drugim miesiącu mamy wytworzenie się pęcherzyka żółciowego, gdzie wtedy jest to szósty tydzień, gdzie wchodzimy w drugi trymestr, w drugi miesiąc ciąży, w którym tak naprawdę zaczynają się decydować i równoważyć decyzję o tym w ogóle, że dziecko zostaje z mamą. W trzecim miesiącu mamy meridian serca, w czwartym taki bardzo rozbudowany meridian potrójnego ogrzewacza, w piątym śledziony, w szóstym żołądka, w siódmym płuc, w ósmym jelita grubego, w dziewiątym nerek i dziesiąty pęcherz moczowy. I rzeczywiście pokazuje to, że cały organizm mamy wybudowany w różnego rodzaju energiach właśnie wody, ognia, pęcherzy, ziemi, metalu i drzewa. I te wszystkie energie, one zaczynają pięknie wypracowywać po prostu taki poziom energii, który jest jednoznacznie indywidualny dla każdej z mam. Dlatego każda z nas będzie przechodziła zupełnie inaczej i prowadzenie porodu, i prowadzenie tej pacjentki, która ma w sobie też również te wszystkie swoje zawiłości swoich kanałów energetycznych, czyli tej równowagi energetycznej, która jest w pacjentce, żeby ten poród mógł przebiec swobodnie. I ja mam na to kilka sposobów, żeby to zagrało, bo największy stres wywołuje cała niewiedza tego, co się dzieje właśnie w organizmie matki, co się dzieje z dzieckiem, jak ono współgra ze wszystkim, co mama przeżywa. I na dzisiaj już jest to jednoznaczne, że cały okres prenatalny dziecka będzie jakby skonstruowany i będzie adekwatny do jego życia właśnie w związku z tym, jakie emocje i jak sobie radzi w ogóle mama w trakcie całej ciąży, no i w trakcie największej historii, jakim jest akt porodowy, który tak naprawdę można powiedzieć i dla matki, i dla dziecka jest po prostu traumą. I to jest, mam wielki szacunek do wszystkich pań położnych, które po prostu naprawdę stoją na straży przebiegu tych porodów i to jest niezwykłe, jak łączy się ta energia chi, która jest związana z matką i związana z położną, gdzie zaczyna być ten taki taniec wsparcia i tej integracji tych wszystkich ruchów, żeby rzeczywiście przeprowadzić tą kobietę, którą się nie zna, która jest na chwilę, która jest właśnie w swoim uwarunkowaniu, do tego, żeby ona mogła spokojnie przejść całą tą historię porodową. I muszę Paniom powiedzieć, że wszystkie pacjentki, których ciążę prowadziłam refleksologicznie, gdzie jakby realizowałam poprzez zabieg refleksologiczny stóp taką harmonię we wszystkich właśnie kanałach energetycznych, kiedy spokojnie ściągałam napięcie z całego jakby tutaj ciała jakby kręgosłupa lędźwiowego, też z napięć w klatce piersiowej, z napinanego się brzuszka, który po prostu w miarę jak rośnie jest po prostu też utrudniający jakby funkcjonowanie przyszłej mamy. To wszystkie te aspekty są dosyć ważne po to, żeby energia właśnie w tych kanałach energetycznych była zrównoważona. To znaczy, żeby żołądek dobrze trawił, żeby śledziona dobrze rozprowadzała wszystkie swoje po prostu jakby środki odżywcze, które dostaje od żołądka, żeby po prostu mogła je pięknie pomanifestować jakby w całym ciele, ponieważ ma do odżywienia również dzieciątko, które jest w brzuszku mamy. I musi być ta równowaga tego, żeby mama nie była wyczerpywana, tylko żeby była jakby równoważona i żeby ciało mamy było odpowiednio przygotowane do tej największej historii, jakim jest właśnie poród, żeby cały potencjał porodu przebiegł w taki bardzo pozytywny sposób. I kiedy mama tego nie trenuje w trakcie całej ciąży, to wszystko, co się wydarza w porodzie, jest po prostu takim, no można powiedzieć, szokiem. Więc cała refleksoterapia, która idzie u kobiet ciężarnych, ma za zadanie kontaktować cały czas kobietę, przyszłą mamę, do tego, żeby ona rozumiała swoje ciało, żeby wiedziała, że jeżeli boli ją brzuch, tak, albo boli ją żołądek, to żeby wiedziała najpierw, co się wydarzyło emocjonalnie w jej życiu, co spowodowało, że właśnie taki ból mogła poczuć. Potem jest patrzenie na jedzenie, na dietę, którą ona po prostu sobie i aplikuje przez okres ciąży. I dopiero następnie jest decyzja o tym, czy rzeczywiście wrzucać się na głęboką wodę i czekać na lekarza, który po prostu będzie musiał tutaj dać jakąś informację zwrotną, czy ona sama może oprzeć się w zaufaniu do siebie, żeby później w zaufaniu przejść też całą akcję porodową, bo przecież od niej będzie zależało tak naprawdę wszystko, co się wydarzy w trakcie porodu. Każdy punkt receptorowy, który jest na stopach, odpowiada bardzo mocno za wszystkie, jakby za pracę całą narządów wewnątrz po prostu ciała. I to jest też takie niezwykłe, bo masując kobietę ciężarną, masuje również jakby tego dzidziusia w brzuszku, który dostaje jakby takie podwójne, można powiedzieć, doładowanie odżywczej energii chi, którą karmi go mama, po to, żeby proces też takiego równoważnego wzrastania w brzuszku był po prostu Taki bardzo zaopiekowany i też co się dzieje, co jest bardzo ważne, to to, że niwelując stres u mamy, niweluje też stres u dziecka, że jeżeli mama była na przykład jakimś zdarzeniem zdenerwowana, przychodzi do mnie na refleksoterapię, ja masuję jej w sposób bardzo taki wspierający stopy i w ten sposób dziecko też się wycisza, też zaczyna być współpracujące z mamą, że nie jest to takie, jakby powiedzieć, rozszalała burza hormonów, która po prostu szaleje i to się wszystko tam dzieje, że mama nie wie w ogóle, o co chodzi z dzidziusiem, nie wie, o co chodzi z nią, bo cała skala emocji każdego dnia, która się wytwarza, po prostu może ponieść ją do komunikacji ze sobą, a tym samym do tego, co się dzieje w jej ciele, żeby ona mogła rozumieć siebie zupełnie inaczej. I myślę, że refleksoterapia jest takim fajnym kontaktem z Matką Ziemią, z tym, co jest pierwotne, z tym takim opanowaniem się w tym wszystkim. To, że wszelkiego rodzaju kanały energetyczne, które oplatają całe ciało, dlatego one mają taką skuteczność. Kiedy dotykam punktów receptorowych na stopach, wchodzę jakby w pracę bezpośrednio kanału energetycznego, który na przykład jak pęcherzyk żółciowy jakby tak ocala całe biodra, całą właśnie tą strukturę tutaj boczną całego ciała i powoduje, że zaczyna po prostu pracować, rozpierając w taki sposób jakby swoją energię, nadając też dynamikę temu wszystkiemu, co się ma wydarzyć przy akcji porodowej.